Unia Europejska pozbędzie się samochodów spalinowych wcześniej, niż zakładano. Niemieckie gazety dotarły do ustaleń Komisji Europejskiej, z których wynika, że od 2030 roku floty nie będą mogły zakupić samochodu spalinowego. I to jest problem, ponieważ floty są odpowiedzialne za prawie 70% sprzedaży nowych samochodów w Unii Europejskiej. Kupują je na 2 lub 3 lata, później zmieniają swoją flotę na nowszą. Te samochody trafiają do klientów jako używane, poleasingowe i są rozchwytywane na rynku wtórnym, bo zazwyczaj są całkiem nieźle wyposażone. I to się teraz ukróci. Według nowych planów Unii Europejskiej od 2030 roku floty będą mogły kupić tylko samochody elektryczne. I teraz tak, zakaz sprzedaży samochodów spalinowych ma obowiązywać od 2035 roku, ale jeżeli wprowadzą od 2030 roku zakaz kupna samochodów spalinowych przez floty, to tym samym ten zakaz zostanie wprowadzony tylnymi drzwiami znacznie wcześniej. No cóż, jesteśmy zgubieni, no chyba że unijni urzędnicy pójdą po rozum do głowy i odwołają swoje słowa. Ale czy tak się stanie? Śmiem wątpić.